Witam Państwa bardzo serdecznie w imieniu kabaretu Pod Wyrwigroszem z Krakowa. Tak wszedłem na początku, myślałem, że nikogo nie ma, jak tam popatrzyłem na to krzesło. <laughs> Ale cieszę się, że Państwo jesteście. Dziwny ten układ już jakoś tak jest, przyzwyczajony, ale... A tam Państwo jesteście, tak? Dobrze, dobrze widać stamtąd? Dobrze, jakoś się musimy przyzwyczaić. Proszę Państwa, bardzo się cieszę, że mogę Was w końcu zobaczyć na żywo i tak blisko. Cieszę się tym bardziej, że przyjechaliśmy do Legnicy już jako kabaret pełnoletni. No, w zeszłym roku skończyliśmy 18 lat. <laughs> Brawo, dziękuję. Jak jesteśmy przy tym punkcie programu, to pamiętajcie Państwo, że mimo tego wieku, mimo tej naszej nazwy, to i tak zawsze brawa są najprzyjemniejszą częścią tego zawodu. Jakby co. Ja obiecuję oczywiście, że... No, tak się rozglądam teraz, no. Jak w kinie co się siedzi, jak napisy ktoś w pierwszym rzędzie czyta, to tak. To ja będę teraz tak do Państwa. Proszę Państwa, będziemy się starali zrobić wszystko, żeby te ewentualne brawa nie były za darmo. Plan jest na dzisiaj taki. Chcemy zrobić coś, co się jeszcze w Polsce nikomu nie udało. Nam też jeszcze nie udało nigdy. Ale będziemy próbowali dzisiaj tutaj dogodzić każdemu. A nie, o, nie, o, nie w tym sensie. Nie, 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 o! Może kiedyś. Chodzi mi, proszę Państwa, tylko i wyłącznie o dobór repertuaru, bo to jest zawsze najtrudniejsze. No, znaczy najtrudniejsza wydawała mi się dobór repertuaru, a teraz widzę, że dobór sali jest też trudny dosyć. No to pierwszy raz w życiu w czymś takim, proszę Państwa, w takiej żmii gramy, no ale... No co kraj, to obyczaj, no cóż zrobić. Proszę Państwa, a propos doboru repertuaru, o którym mówiłem, my w domu możemy jakby przewidzieć pewne rzeczy, natomiast nigdy nie wiemy, do jakiej sali będziemy to robić, ale co ważniejsze, nie wiemy, kto przyjdzie, a dla nas to jest ważniejsze, kto przychodzi, bo ludzie różni przychodzą. Proszę Państwa, to jest tak, że są starsi, są młodsi, są... No przepraszam, bo nam tutaj starsi wyszło akurat, a ja... Nie, bo ja nawet nie widzę twarzy, te reflektory tak walą, że co ja widzę. U pana to widzę miejsce na głowie, gdzie kiedyś były włosy, teraz się światło odbija, ale to o niczym nie świadczy. No, no, nie, nie. Zmieniam, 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 przepraszam. Różni ludzie przychodzą. Są bogaci, są... Bogaci się spodobało, to widzę. Zresztą niefortunnie zacząłem od tego, że są starsi i młodsi, gdyż, proszę Państwa, dla nas wiek widowni nigdy nie ma znaczenia. My nigdy nie dobieramy programu do wieku, tak jak to niektórzy robią. Wiedzieliście Państwo, że tak niektórzy robią? No wiedzieliście czy nie? Bo nie wiem, czy powiedzieć. Ja to odsunę trochę do tyłu, jednak nie, że się Państwa tutaj jakoś wstydzę, tylko chciałbym większe odejście mieć. Proszę Państwa, niektórzy dobierają program absolutnie do wieku. Nie powiem Państwu oczywiście kto, po nazwisku nie powiem, bo Bałtroczyk to nie lubi, jak tak się o nim przy ludziach mówi w sumie. Ale powiem Państwu, jaka jest zasada, bo każdy wiek ma swoje poczucie humoru i to jest, z wiekiem to nam się rozwija, zmienia. Więc tak, jak jest widownia starsza, Nie, nie, no nie na pana pokazuję. Jak jest starsza widownia, to jak państwo myślicie, jakiego rodzaju żarty, mówiąc kolokwialnie, wchodzą? Jak jest starsza widownia? Może ktoś się domyśla w ogóle. O! O seksie, dobrze, bardzo dobrze. Pani powiedziała o seksie? Brawo. O seksie, dokładnie tak. Proszę panią, niech się pani tego nie wstydzi. Starszych cieszy seks. Taka jest prawda. Co młodzi? Młodzi używają, proszę panią, starszych cieszy. Przeważnie nic nie ginie. Zresztą zawsze mówię, to opowiadam ja, żeby przykład dać o babci naszej, która 86 lat jakiś czas temu było, poszła do kina. W tym nie ma nic nadzwyczajnego, że ona poszła do kina, tylko jeżeli ktoś by z państwa zgadł, na co poszła babcia do kina, no to proszę państwa, ja jestem skłonny nawet swoje dzisiejsze honorarium po połowie z tym kimś podzielić. No po połowie, bo z Krakowa jestem, to nie będę szarżować. No. Pan powiedział nagi instynkt? A, i co, ma pan teraz ochotę na moje dwie dychy, tak? <laughs> A zamykam ten plebiscyt, kochani, bo jesteście niebezpiecznie blisko. Tam pani seks w wielkim mieście. Proszę państwa, a i tak byście nie zgadli. Babcia poszła, od początku powiem, rano wstała, jak to... Bo zazwyczaj babcie 86 lat, wiecie, wstają sobie rano i spokojnie sobie dość chodzą, prawda? Tak jak to dostojnie, dostojnie. Babcia tego dnia wstała rano, o 7 rano i tak, drzwi się od pokoju... I babcia tak. Ta, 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 ta. I taka podjarana, jakaś taka podekscytowana. Myśmy myśleliśmy, że coś się stało jej. Babcia, co się dzieje? Nie, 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 wieczorem do kina idę. Babcia, na co ty do kina idziesz? <laughs> Och, Karol 2! I tak, myśmy tak samo jak państwo zareagowali na początku z żoną, ale potem sobie myślimy, ale ludzie, zastanówmy się, dlaczego babcia sobie nie może pójść na Och, Karol 2? Wiecie, ile jej to dało energii? Takiego, tak, bo ona nigdy tak, a tam, pam, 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 pam. Cały dzień tak, przecież to film był o 19, ona wstała o 7 rano, ty, 12 godzin, pam, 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 pam. Się nie śmiej, młoda, ty byś do 13 tak nie pochodziła. Babcia poszła do tego kina, z tego, aha, i z tego wszystkiego, jak poszła do kina, to se zębów zapomniała.